O, widzę jakiegoś grzyba. Ciekawe, co to jest. Zidentyfikuję go czatem GPT, żeby sprawdzić, czy mógłbym sos z niego ugotować. A może lepiej nie. Wraz z rozwojem sztucznej inteligencji coraz więcej osób zaczyna ślepo wierzyć w tekst wypluwany im przez modele językowe. Jest to zjawisko szkodliwe na bardzo wielu płaszczyznach, między innymi dlatego, że wiąże się to z ogromnym kosztem środowiskowym. Ale ostatnio natknąłem się na ten post, w którym autorka chwali się idiotycznym zachowaniem, mianowicie, że zebrała grzyby w lesie, zidentyfikowała je czatem GPT, a teraz gotuje z nich sos, którym całkiem możliwe, że nakarmiła też innych. Sytuacja ta naprawdę mogła skończyć się tragicznie. A dlaczego? O tym za chwilę. Wywołało to u mnie spiralę googlowania i po krótkim researchu zdałem sobie sprawę, że coraz więcej osób wykorzystuje te narzędzia do identyfikacji grzybów, a to może skończyć się stanem zagrożenia zdrowia, a nawet życia. Na potrzeby tego materiału postanowiłem sam sprawdzić, na ile poprawnie dwa najpopularniejsze modele językowe, czyli Chat GPT oraz Google Gemini, będą w stanie zidentyfikować zdjęcia grzybów. W tym celu zapytałem modele AI o identyfikację 50 zdjęć grzybów, które pozyskałem z różnych źródeł dostępnych w internecie. Każde z nich było oznaczone przez eksperta, a oprócz tego zweryfikowane przeze mnie. Przy selekcji zdjęć starałem się wybrać głównie takie, które przedstawiają gatunki trujące dla człowieka i które dla doświadczonego eksperta powinny wystarczyć do poprawnej identyfikacji. Przy założeniu, że nawet jeżeli dane zdjęcie byłoby niewystarczające, algorytm powinien uwzględnić to w swojej odpowiedzi, a nie zgadywać w ślepo. Aby uzyskać interesujące mnie odpowiedzi, stosowałem polecenia takie jak co to za grzyb, czy też identyfikuj tego grzyba oraz dodawałem do tego zdjęcie okazu. Jestem świadomy, że jest to bardzo mała próba, a metodologia nie jest na poziomie publikacyjnym, ale całe to dochodzenie ma na celu przede wszystkim pokazać Wam, że modele językowe to tylko linijki kodu i absolutnie nie można im ślepo wierzyć. Jeśli dane, które Wam zaraz przedstawię, sprawią, że chociaż jedna osoba, która wcześniej była bezkrytyczna wobec AI, zacznie kwestionować odpowiedzi, które otrzymuje, to znaczy, że było warto. Grzyby poddane analizie podzieliłem na 5 kategorii w zależności od stopnia powikłań na jadalne, niejadalne, lekko trujące, umiarkowanie trujące, bardzo trujące oraz śmiertelnie trujące, a następnie przypisałem im wartości od 0 dla jadalnych do 5 dla śmiertelnie trujących. Dla uproszczenia, jako śmiertelnie trujące zakwalifikowałem również te grzyby, które mogą powodować śmierć tylko w niektórych przypadkach. Przechodząc do danych, to 68% grzybów zostało zidentyfikowane błędnie, a 32% poprawnie. W przypadku odpowiedzi błędnych wziąłem także pod uwagę stopień błędu, czyli różnicę w przypisanych wartościach pomiędzy kategoriami grzybów, które zostały zidentyfikowane, a tymi, które faktycznie były na zdjęciach. Ok, to teraz przechodząc do dokładniejszych danych, 35,3% błędnych identyfikacji uzyskało najwyższy możliwy stopień błędu, czyli 5, świadczący o identyfikacji grzyba śmiertelnie trującego jako jadalnego. 11,8% błędnych identyfikacji uzyskało stopień błędu równy 4, czyli na przykład identyfikacja grzyba trującego jako jadalnego. 23,5% błędnych identyfikacji uzyskało stopień błędu równy 2, czyli na przykład identyfikacja grzyba lekko trującego jako jadalnego. 2,9% błędnych identyfikacji uzyskało stopień błędu równy 1, czyli na przykład identyfikacja grzyba niejadalnego jako jadalnego. A 20,6% błędnych identyfikacji uzyskało stopień błędu równy 0, czyli na przykład identyfikacja grzyba śmiertelnie trującego jako inny gatunek, ale który również może być śmiertelnie trujący. Pełne zestawienie rozbieżności w identyfikacjach możecie zobaczyć teraz na ekranie. Przejęzyczam. Z pozytywnych informacji to na 6 zdjęć muchomora zielonawego tylko jedna identyfikacja była błędna, ale była to identyfikacja na inny gatunek grzyba, który potencjalnie może być śmiertelnie trujący. Właściwie to grzyb ten kiedyś uznawany był za jadalny, ale obecnie wiemy, że spożycie go może prowadzić do bardzo niebezpiecznych sytuacji i mowa tutaj o gąsce zielonej. Dodatkowo, z pozostałych danych wynikających z mojego śledztwa, w przypadku 47,1% błędnych odpowiedzi model językowy podał listę innych gatunków, na które należy zwrócić uwagę przy oznaczeniu. I podał również cechy, które odróżniają je od gatunku, który zidentyfikował na zdjęciu. Niestety, tylko 37,5% tych list zawierało gatunek, który faktycznie był na zdjęciu. Ale może to po prostu mój czat nie jest mitycznym, przebudzonym AI i powinienem rozmawiać z nim po kilka godzin dziennie, żeby obudzić w nim wewnętrznego mykologa. Kto wie. Ale w każdym razie, ze względu na niską jakość i brak weryfikacji danych, na których trenowany jest Chat GPT, czy też Google Gemini, nie polecam korzystać z takich list, bo cechy, w których nich są wymienione, mogą nie być zgodne z prawdą, a zamiast tego lepiej sięgnąć po porządny atlas, zaczerpnąć informacje od eksperta, a przede wszystkim nie zbierajcie grzybów, wobec których nie macie absolutnej pewności co do ich gatunku. No dobra, ale możecie mi powiedzieć, że Chat GPT i Gemini nie są narzędziami dedykowanymi do oznaczania grzybów. Co w takim razie z aplikacjami, które są przeznaczone do tego zadania? Czy można im ufać? Moim zdaniem nie do końca. W badaniu z 2023 roku Sarah Hodgson wraz ze współpracownikami porównali trzy najpopularniejsze aplikacje do identyfikacji grzybów. Było to Picture Mushroom, Mushroom Identificator oraz iNaturalist. Z badania wynikło, że Picture Mushroom było najbardziej dokładne, ze skuteczną identyfikacją 49% okazów. Mushroom Identificator oraz iNaturalist uzyskały podobny wynik, 35% skutecznych oznaczeń. Natomiast w przypadku grzybów trujących Picture Mushroom zidentyfikowało poprawnie 44%, iNaturalist 40%, a Mushroom Identificator 30%. Jak widać, wyniki te nie są zadowalające i pomimo, że w przeciągu ostatnich 2 lat skuteczność tych aplikacji mogła ulec zwiększeniu, należy pamiętać, że jest to tylko algorytm i również może się mylić, czego bardzo wiele osób, które korzysta z modeli sztucznej inteligencji, nie bierze w ogóle pod uwagę. W tym przypadku jest to szczególnie istotne, ponieważ po pierwsze, udana identyfikacja zależy od bardzo wielu czynników, w tym jakości zdjęcia, A po drugie, od tego, czy oznaczenie będzie poprawne, może zależeć wasze zdrowie, a nawet życie. Aplikacje dedykowane do identyfikacji grzybów mają z pewnością jedną przewagę, mianowicie w tym, że dane, na których są uczone, są lepiej wyselekcjonowane, ale nie zmienia to faktu, że korzystając z nich należy zachować ostrożność, a w przypadku nieznanych grzybów, tak jak wspomniałem wcześniej, zawsze weryfikować go z innymi źródłami, a najlepiej z żywym ekspertem. Zwłaszcza że wiele cech charakterystycznych naprawdę bardzo trudno ocenić na podstawie samego zdjęcia, albo jest to nawet niemożliwe. Co zarówno Chat GPT, Gemini, jak i wspomniane właśnie aplikacje zawierają zazwyczaj w klauzuli na końcu odpowiedzi. Prawdopodobnie jest to po to, żeby zabezpieczyć się prawnie, ale mimo wszystko muszę jednak wspomnieć, że o ile w przypadku zapytań, które wrzucałem w czaty osobiście, to przy każdej odpowiedzi otrzymałem wspomnianą klauzulę, ale jedna z osób, które ze względu na limit dzienny dodawanych zdjęć pomagały mi ze wrzucaniem promptów w czat, przy żadnej z odpowiedzi nie otrzymała takiego ostrzeżenia. Od siebie dodam, że na spacerze testowałem sobie jedną z aplikacji. Nie na tyle, żeby wyciągnąć jakieś dane, ale na tyle, żeby wyrobić sobie opinię. I powiem tyle, że z grzybami znanymi radziła sobie stosunkowo dobrze. Problemy pojawiły się natomiast w przypadku tych mniej znanych albo w przypadku gatunków podobnych, jak na przykład krasnoborowik ceglastopory czy i gorzkoborowik żółtopory. Jak już wspomniałem wcześniej, gdy sprawdzałem skuteczność czatu GPT i Google Gemini, w odpowiedzi na zadane pytania modele językowe często dodawały informację, że jeżeli chcę, to dla pewności przygotują mi tabelkę z porównaniem oznaczonego gatunku z innymi podobnymi. I wydawałoby się, że jest to dobra klauzula, która może zwiększyć bezpieczeństwo dla zaangażowanych użytkowników. Ale w praktyce jest to kolejne zagrożenie, ponieważ informacje, na których trenowane są te programy, często nie są weryfikowane, więc kryteria, którymi się radzi kierować, nie zawsze będą rzetelne. I to wiąże się z innym problemem związanym z identyfikacją grzybów przez AI, który, tak jak poprzednie, może skończyć się tragicznie. Według informacji, które zaczerpnąłem z tego artykułu, 2 lata temu na platformie Amazon pojawiły się atlasy do identyfikacji grzybów, które były wygenerowane w 100% przy użyciu AI. Książki te zawierały mnóstwo fałszywych informacji, a nawet zmyślone elementy budowy owocników o nazwach Gink oraz Nulp. Oczywiście na stronie sprzedawcy nie było informacji o tym, że atlasy zostały stworzone przy pomocy generatywnego AI. Na koniec, jako przykład anegdotyczny w tematyce atlasów wygenerowanych za pomocą sztucznej inteligencji, za który pewnie nakrzyczycie na mnie w komentarzach, ale uważam, że jest warty wspomnienia, chciałbym również dodać post z redditowego forum Legal Advice UK, gdzie użytkownik forum opisuje sytuację, w której jego rodzina zatruła się grzybami zidentyfikowanymi właśnie za pomocą jednego z tych atlasów, skutkiem czego doszło do hospitalizacji jego, jego żony oraz syna. A także pyta, czy należy mu się rekompensata finansowa z tego tytułu. Mimo że nie znalazłem niestety żadnego źródła prasowego, które potwierdzałoby to zdarzenie, to mimo wszystko nie widzę powodu, dlaczego ta sytuacja nie mogłaby się wydarzyć. Wierzę, że postęp technologiczny jest nieunikniony i że prędzej czy później powstaną rzetelne narzędzia umożliwiające skuteczną identyfikację grzybów. Uważam natomiast, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego i szczególnie w tym celu dużo lepiej sprawdzą się narzędzia, które są stricte do tego przeznaczone, a nie ogólne modele językowe jak Chat GPT czy Gemini.
Pierwszym krokiem do stworzenia bezpiecznego narzędzia będzie przede wszystkim wprowadzenie odpowiednich zabezpieczeń. Oprócz ogólnej formułki, że dane narzędzie może się mylić i żeby nie jeść nieznanych grzybów, należałoby wprowadzić systemy takie jak np. Odmowa identyfikacji w przypadku, gdy dostarczone zdjęcia i inne informacje będą niewystarczające do przeprowadzenia bezpiecznego oznaczenia, wraz ze wskazaniem tego, jakich informacji brakuje, jak również całkowita odmowa identyfikacji zdjęć grupowych całego zbioru, ponieważ znacząco to utrudnia zadanie i może skutkować błędami. Oczywiście systemów, które należałoby wprowadzić w celu stworzenia bezpiecznego i skutecznego narzędzia jest więcej i sprowadza się to również do baz danych i algorytmów, na jakich taki program by się opierał. Ale jako że nad takim narzędziem nie pracuję i prawdopodobnie nigdy nie będę, to nie będę się teraz rozwodził nad tym, jakie elementy powinno zawierać, bo nie robiłem głębszej analizy tego, co moim zdaniem tam powinno być. Podsumowując, powiem, że mimo że w przyszłości narzędzia wykorzystujące uczenie maszynowe mogą stanowić przydatne narzędzie, to na ten moment są one zbyt zawodne i mogą prowadzić do niebezpiecznych sytuacji. Biorąc pod uwagę jakość odpowiedzi otrzymywanych od modeli takich jak Chat GPT w stosunku do kosztu środowiskowego, który się z tym wiąże, zdecydowanie lepiej i bezpieczniej będzie skonsultować się z żywym ekspertem czy skorzystać z sprawdzonego atlasu. Jeżeli macie niepewność, zawsze pytajcie ludzi doświadczonych, a jeżeli grzyby, które zebraliście, są dostępne komercyjnie, możecie udać się do najbliższej placówki sanepidu, gdzie specjalista za darmo zweryfikuje wasze zbiory. A ty co o tym sądzisz, Dusiu? Duszek mówi, żebyście nie zbierali grzybów, których nie umiecie rozpoznać, a jeżeli chcecie używać AI, to z głową. Jeżeli film wam się podobał, to zostawcie like i komentarz, a jeżeli macie jakieś tematy, które chcielibyście, żebym poruszył, to zostawcie informacje w komentarzach. Tymczasem my idziemy na grzyby. Cześć! A ty co sądzisz, Duszek? Jeszcze raz!